Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka, lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła pierwsze wycieczki. Raz posła, raz poszła więc do fryzjera, poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka, poproszę mleka pięć deka. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech tą kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą. Co dalej?
A przy tym na przekór
A przy tym na przekór kaczkom miesz- wczesała się wykałaczką.
czesała.
Znosiła jaja na twardo i miała czubek czubaczkę wypisać list drobnym maczkiem.
Kupiła raz maczku paczkę,
Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron.
zjadając, a gdy połknęła,
Aż była dwa złote, mówiła, że odda potem.
martwiły się inne.
Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki, aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Piec kaczkę starannie, piekł jak należy w brytwannie.
Pan kucharz,
Aż zębiał obiad podając i z kaczki zrobił się zając.
lecz zdębiał. W dodatku
W dodatku cały w buraczkach, taka to była dziwaczka.
brawo, pięknie.
A ja, a ja mogę.